Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was ciepło. <laughs> Witam Was ciepło. Ja Was witam ciepło. Pogoda już tak łaskawa nie jest, -8, centrum Warszawy. Postanowiłem, że będę nagrywał te odcinki raz na jakiś czas. Nie robię tego komercyjnie, nie robię tego dla zarobków. <clears throat> Zdaję sobie sprawę, że tematy eventowe są na tle całego kraju i ilości ludzi raczej niszowym tematem, więc robię to od dawna pod kątem szkoleń własnych pracowników, ale też po prostu dzielę się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i zdaję sobie sprawę, że nie każdy, mając 25 lat czy 30, interesując się tematyką eventową, ma szansę wejść w takie obiekty z takimi projektami na starcie. Kochani, nietypowa realizacja. Będę się starał takie właśnie trochę nietypowe realizacje raz na jakiś czas wrzucać i nagrywać. Pewnych rzeczy powielać nie będę, bo już w poprzednich odcinkach różnych odsłon tego typu jakby produkcji od kulis, od zaplecza wiele tematów zostało poruszonych. Jakaś tam plaża, jakieś inne miejsca, jakiś hotel, nadmiar gwiazd, nadmiar atrakcji, upychanie tego. Pewne rzeczy się powtarzają, pewna konsekwencja rzeczy, które musicie zrobić, się powtarzają. Natomiast dziś zdecydowanie nietypowe warunki, nieprzygotowana infrastruktura pod takie rzeczy, prądy, wszędzie czujniki ciepła, wszędzie schody, karty dostępu i tak dalej, i tak dalej. A mówimy o Warsaw Spire. Zapraszam. Spotykamy się z pierwszymi podwykonawcami. Za chwilę będzie nas już cała grupa.
Cześć, witam. Siema.
<laughs> To, o czym warto wiedzieć, to to, że do tego budynku nie da się wjechać ze sprzętem prosto z ulicy. Żeby wwieźć do tego obiektu urządzenia, trzeba wjechać do budynku, który znajduje się w ogóle kilkadziesiąt metrów dalej i jest jakby z pozycji parteru zupełnie niescalony. Wjeżdżamy spod zupełnie innego budynku Jest tu parę recepcji, jest tu wiele szybkich wind. Nie wszystkie windy jadą na wszystkie piętra. Nas oczywiście będzie interesowała winda techniczna, bo winda techniczna pozwoli nam wwieźć ewentualne tematy kulinarne i techniczne, techniki estradowej na odpowiednie piętra. Robimy event na 5 piętrach, prawie samego szczytu. <laughs> W związku z czym, no co mam wam powiedzieć? Nie jest to typowa realizacja i dlatego postanowiłem się z wami podzielić. Tam, gdzie widzicie tego ochroniarza, to jest zupełnie inny budynek. O, gdzieś tam. Są bramy wjazdowe na parkingi i pod spodem, pod nami znajdują się przejazdy do tego budynku właśnie. Chyba minus 2 piętra. Nietypowa droga, trzeba wiedzieć, gdzie pojechać, gdzie dojść. To wszystko oczywiście opóźnia wam całą produkcję. No bo stoi pan ochroniarz, bo sprawdza numer, czy was może wpuścić, na ile czasu może was wpuścić. Następnie trzeba dojechać pod spodem, gdzieś tam wrzucę jakieś takie przebłyski. Tu już nie chodzi o to, żeby nagrywać wielogodzinny film, tylko po prostu takie, wiecie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ale chyba mniej więcej wiecie, o co chodzi, nie? Wizytor. No. Wchy to się nie otwiera. Lecimy. Wszędzie karty dostępu, wszędzie... No właśnie. Wszędzie pod górkę. Czas ucieka. Widoki są obłędne, moi drodzy. Natomiast trzeba pamiętać, że tego typu infrastruktury, które są piękne, są najczęściej też wrażliwe. Jeżeli coś jest wysoko, to znaczy, że mamy tam karty dostępu, windy, wiele utrudnień, które nie występują na typowej sali gimnastycznej. I to warto wziąć pod uwagę. My będziemy w tej chwili przerabiali jedno z takich pięter, właściwie to 5, ale jedno będzie przerabiane typowo pod wydarzenie, o którym za chwilę. Można mieć różne wyzwania eventowe, ale można też tak. A jeśli komuś przyjdzie do głowy, że ma jako event manager ciężką pracę, to słuchajcie, zawsze można na jeden dzień sobie wskoczyć tu, gdzie robimy imprezę. Tylko z drugiej strony myślę, że <laughs> można szybko zmienić zdanie.
Także kolejny raz kłania nam się tutaj kwestia logistyki i kwestia przede wszystkim wizji lokalnych. Atakujemy N ton sprzętu, N set ludzi na 5 piętrach wieżowca, który ma pięter 10. Kochani, to trzeba po prostu policzyć. I tutaj może się zdarzyć, że mało doświadczona firma dostaje takie zlecenie. Natomiast ja w tym budynku wykonałem, nie wiem, myślę, że około 50 minimalnie różnego typu realizacji, mniejszych, większych. I może Wam się zdarzyć, że otrzymacie realizację małą. To znaczy 4 głośniki, mały mikser, 6 świateł. Jest to mała realizacja. Natomiast jeżeli nie policzycie dobrze czasu, nie zorganizujecie sobie kart, nie podacie do ochrony awizacji, to jest teraz droga, którą normalnie przejeżdża cały sprzęt techniczny. W tym wypadku również nasze wszelkie rzeczy związane z cateringiem. Zaraz policzę sobie <laughs> na przyspieszonym tempie, to pewnie później puszczę na filmie. Natomiast jesteśmy na -2. Zobaczcie, ile czasu trwa. Kuchnia wyjeżdża w ogóle z -3. Na -3 jest jedyne pomieszczenie, które, jak się okazało, ma dostęp do siły i w którym można w ogóle używać podgrzewaczy i innego typu tego historii. A całe kulinaria są włożone w tym momencie na piętro 28, 30 i inne piętra. 5 pięter, przypominam. W związku z czym to nie są żarty. No, pierwszy przykład, nawet jeśli chodzi o zmieszczenie się z tematem kontenerów w drzwiach. W live'ie od razu pokazuję przykładowy problem. Wszystko stoi, czas leci. Okazało się, że to nie jest zwykłe otworzenie drzwi, tak jak typowo się w drzwiach podhacza zasuwkę i cała góra jeździ, tylko elektrozaczep magnetyczny najprawdopodobniej, który po prostu trzeba gdzieś zdalnie uruchomić, bo nie widzimy tu nigdzie opcji, żeby te drzwi można było sobie w tradycyjny sposób otworzyć. W dalszym ciągu idziemy, moi drodzy, do wind, zakładając, że mamy kartę dostępu. Tak? Więc widzicie, że to nie jest wygodna hala, gdzie się po prostu wjeżdża. Znaczy tu jest i tak super, żeby wszystko było jasne. Tu już nie wejdziemy, jeśli nie mamy odpowiedniej karty dostępu, która ma dostęp do danych drzwi. Zatem odpowiednie piętro, odpowiedni dostęp i wchodzimy. Nie zawsze tak musi być. Dobra, mamy windę techniczną. Oczywiście jeżdżą 3 windy osobowe, ale nikt was tam nie wpuści po prostu. Zamawiamy windę do góry i liczymy czas. Zobaczymy, ile ta winda tu będzie jechała. Przyminęło kilka minut, winda nadal nie przyjechała. Tam się wyświetla X. Nie jestem pewny, czy to chodzi o to, że ta winda jest nieczynna. Wychodzę i kombinuję z windami Z windami osobowymi tylko po to, żeby wjechać na zerowe piętro budynku, a stamtąd windą osobową wjechać na piętro 30. Taką windą oczywiście nie wwieziecie absolutnie niczego, bo po prostu ochrona was <laughs> ukrzyżuje, delikatnie, <laughs> delikatnie mówiąc. Tą windą dostajemy się tylko chyba do 5. piętra, a musimy wjechać teraz na przykład na piętro 30. Teraz sobie wyobraźcie, że wysyłacie tutaj jednego lub dwóch pracowników, 4 głośniki, 6 LEDów, 4 mikrofony albo whatever, cokolwiek, jakąkolwiek dowolną usługę. I ktoś tu przyjeżdża, przekonany, że po prostu w ciągu 15 czy 10 minut pojawi się na właściwym piętrze. No to można się zdziwić, tak? Oczywiście zazwyczaj firmy, które wynajmują lub są właścicielami tego typu budynków, spodziewają się wysokiej klasy obsługi i nie znoszą żadnych spóźnień i żadnym tłumaczeniem będzie to, że nie wiedzieliście, bo tutaj nie wszystkie windy jadą na odpowiednie piętro, nie wszystkie są sprawne, nie wszystkie zjeżdżają. To nie załatwi <laughs> w ogóle problemu. Po prostu będzie to wasze ostatnie zlecenie w tym budynku dla danej firmy. I taki będzie finał finałów. W związku z czym wizja lokalna, wizja lokalna, wizja lokalna, zapasy czasowe i tak dalej. Mamy i no to ta winda.
Justin Bieber. <laughs> Johnny
Dobra, podobno klepie, podobno dobre.
I co, i to na 44?
Nie, to do żołądka idzie.
Jak widać, dotarliśmy do 30 piętra. Wbrew pozorom wcale nie jest to takie proste. Tak jak powiedziałem, na każde piętro pół tonki sprzętu, na przykład wwieźć. No, to sobie to wszystko tylko po prostu policzcie. To wszystko trzeba opiąć. Następna ważna sprawa, ważna, to jest to, że w tego typu obiektach a. Nie można dymić na 99,99% i b. Nie macie tu żadnych, ale to żadnych wyseparowanych przyłączy energetycznych siłowych. 0, 16 A, 3 fazy, 32 i tak dalej.
W związku z czym zalecamy sprzęt i żarówki mniej wyładowcze, wzmacniacze jakieś impulsowe, pobierające mało mocy, urządzenia zdecydowanie LEDowe, które będą pobierały mniej mocy oraz wizja lokalna, jedna z 5 w naszym przypadku, z elektrykami, którzy nie są później zaskoczeni, kiedy dowiadują się, że potrzebujecie 2 lub 3 wyseparowanych przyłączy energetycznych, przynajmniej 16-amperowych. Każdy obwód niezależnie przygotowany pod światło, pod dźwięk, pod ewentualne podgrzewacze i tym podobne historie. Jeżeli ludzi nie uprzedzicie parę dni wcześniej, jeżeli nie sprawdzicie tego wszystkiego, jeżeli z ekipą techniczną nie policzycie sobie łącznej wartości i sumy, jakie obciążenie wszystkie urządzenia ostatecznie Wam wygenerują, to jesteście w kolejnej czarnej dziurze. Słuchajcie, mamy dzisiaj gościa. <laughs> Fajna historia. Nawet żeśmy sobie tutaj rozmawiali. Po drugiej stronie ktoś się nie spodziewał, że firma jako firma odpisze. Odpisaliśmy, jak zwykle sympatycznie, kulturalnie. Jesteśmy na 30. piętrze. Gość przyjechał z...
Siemanko, przyjechałem z Elbląga, jakieś 400 km prosto do Warszawy na 30 piętro, jest super.
<laughs> Słuchajcie, historia taka, że kolega napisał do nas po prostu, czy mógłby przyjechać, zdobyć trochę wiedzy, podpytać się, zobaczyć, jak to wszystko działa. Spotkał nas na YouTubie, nas <laughs> wszystkich. No i zapytał się, czy mógłby po prostu uczestniczyć w kilku eventach z nami, pomóc, trochę się dowiedzieć, jak to wszystko funkcjonuje. Siedzimy sobie od półtorej godziny, w tle się różne rzeczy dzieją, a my po prostu sobie rozmawiamy. Odpowiadam na pytania i staram się też jak najszerzej opowiadać o rzeczach, które gdzieś się z tym wszystkim łączą, z tymi pytaniami. Pewnie w 2 godziny nie wyszkolimy tutaj zawodowego event managera, ale co ciekawsze, chyba wiem też, dlaczego tak zareagowałem, bo to nie jest jedyna osoba, która pisała do nas, czy gdzieś tam na YouTubie, czy na mailu. Ja pamiętam, że ja tak samo zdobywałem wiedzę. Przypomniałem sobie już teraz, tak by the way, ja też szukałem jakichś firm, gdzie mówiłem, że nieważne, za darmo, nie za darmo, za minimalną stawkę, jakkolwiek przyjadę, chętnie pomogę, chciałbym zobaczyć po prostu, jak to się dzieje, jak mogę się czegoś nauczyć. Bardzo szanuję takich ludzi, sam taki jestem, byłem, w związku z czym pozdrawiamy wszystkich głodnych wiedzy. Słuchajcie, staram się w każdym takim praktycznym odcinku zawrzeć trochę praktycznej wiedzy. Tak naprawdę, nie wiem, może by było trzeba po prostu usiąść przy biurku z komputerem, jak na jakimś kursie podzielić to wszystko, opowiedzieć o typach eventów, o tym, jak trzeba byłoby do nich podchodzić i tak dalej.
Troszkę nie mam na to chyba czasu i ochoty, ja to robię spontanicznie. To w ogóle zaczęło się od cyklu filmu, gdzie kumpel mi zarzucił, że ja to tylko sobie tam leżę i w ogóle. No więc pomyślałem, że nagram mu to. <laughs> O 5 rano, jak startowałem do Politechniki Warszawskiej i tak się zaczęło to wszystko. A później stwierdziłem, że kurczę, przecież w sumie mogę to nagrać też dla swoich pracowników, dla swoich przyszłych pracowników. <clears throat> A później pomyślałem, że mogę to przecież w ogóle wrzucić na YouTube'a i ktoś sobie jeszcze skorzysta z mojej wiedzy i z mojej praktyki. Więc może niespecjalnie mam siłę na to, żeby siedzieć teraz przy biurku i tłumaczyć, robić tu jakiś regularny kurs. Nie biorę za to pieniędzy, nie zarabiam na tym kanale. Natomiast w każdym takim odcinku, który wrzucę, a robię tylko co którąś tam realizację swoją, bo pewne rzeczy się też powtarzają, więc nie ma sensu jakby w kółko nagrywać tego samego. Staram się przemycać różnego typu takie lifehacki, tak? Albo takie rzeczy, na które naprawdę trzeba zwrócić uwagę. Tak jak tutaj pokazałem Wam drzwi, <laughs> które się nie dały otworzyć, karty dostępu, parkingi, inne historie. Kolejna sprawa a propos biurowców, na którą zwrócę mocno uwagę, a już parę tygodni temu miałem przyjemność się z tym tematem zderzyć, to na tego typu salach po prostu praktycznie nie ma opcji używania dymu, bo to jest 50 zastępów strażackich, które już jadą gasić ten budynek. Kolejna sprawa to są czujniki termiczne. Czujniki, które po prostu wykrywają całe ciepło. I ostatnio mieliśmy postawione parę wymarów, parę tacek podgrzewanych z jedzeniem podczas konferencji. I strażak powiedział, że jeżeli zadziałała ta jedna i jeszcze zadziała tamta druga, to za chwilę po prostu ruszą spryskiwacze z wodą i ruszy tu 50 zastępów straży pożarnej. Spróbujcie pomyśleć, kto za to przysłowiowo i kolokwialnie mówiąc beknie. No. I teraz ciekawostka też. Testujemy w tej chwili system. Na przykład robimy prawie wszystko na LEDach, żeby nie generować wielkiego ciepła. To trochę ciepła daje. Sprawdzamy, jak się będzie zachowywał ten czujnik. Jesteśmy w kontakcie ze strażakiem, jesteśmy w kontakcie, kontakt zawsze, warto. Parę krótkofalówek, ustalamy, gadamy, sprawdzamy. Ale kwestia, którą tu jeszcze chciałem poruszyć, bo to jest jakby jedna kwestia. Natomiast pamiętajmy, że jak tu wejdzie 100, 200, 300 osób, to podskoczy totalnie temperatura sali, więc już ją chłodzimy, tak? Dym, zabezpieczenia prądowe, wąskie gardła, temperatura. Temperatura na sali. Tu się ktoś później będzie dusił albo wzrośnie cała temperatura i systemy zaczną też wariować, tak? Kolejna sprawa. Czasami korzystam z czujników, które mają czujnik dwutlenku węgla. Powyżej 1500 <laughs> Skali zawartości dwutlenku węgla w powietrzu zaczynamy odczuwać bóle głowy, nie wysypiamy się, przestajemy myśleć racjonalnie, aż do omdlenia włącznie. To tylko się wydaje, że są to hihi-hachy. No niekoniecznie, niekoniecznie. Spróbujcie kiedyś się przespać na kacu w malutkim pokoju 2 metry na 2 metry z zamkniętym oknem. Bez alkoholu będzie podobnie. Wiele pięter, niektórzy będą jeździli windami, niektórzy będą chodzili korytarzami. Warto jest na korytarzach postawić ochroniarzy, warto jest zaakcentować takimi drobnymi lampkami LEDowymi. To jest bardzo proste i tanie do ogrania piętra, na których coś się dzieje i że jest to strefa, powiedzmy sobie, która wchodzi w całość przestrzeni eventowej, tak? Jak jesteśmy koło czegoś takiego, to wiemy, że tu za drzwiami pewnie zaraz jest jakaś impreza. Słuchajcie, jeszcze się tu dobrze nic nie rozpoczęło, ale jak widzicie, aranżujemy przestrzenie tak jak się da. Tu obok są przestrzenie, gdzie ludzie normalnie sobie jedzą i po cichu rozmawiają. Stół, gdzie ludzie sobie robią kanapki, dzisiaj jest stołem DJ-skim. Klimat jest, a tu się jeszcze nic dobrze nie zaczęło, tak? Jeżeli komuś będzie za głośno, jesteśmy na jednym z 5 pięter. To po prostu sobie wejdzie tu i tu, jak widzicie, mimo tego, że jesteśmy tylko kawałek dalej, szybeczka, zasłoneczka i gadamy. Do jednej z przestrzeni, gdzie trwają warsztaty. No, skoro mamy czas świąteczny, to pierniki i tym podobne historie. Takich warsztatów jest tutaj dużo. Robimy rozgrzewkę.
Tak, zaraz będzie. Let me love. You won't wanna see me dancing with somebody.
Taka mała próba.
If you wanna believe that anything could stop me,
U nas świątecznie. Anka daje.
don't show up, don't come up, don't stop caring about me now. Walk away, you know how.
Więc tak, pamiętajcie, że w tego typu biurowych obiektach różnego typu ludzie tacy jak strażacy muszą robić zawsze odbiory, nie? Jak zwykle nie obejdzie się bez sprawnej i profesjonalnej ochrony.
No.
My się już wszyscy trochę znamy. <laughs> Także, kochani, nie ma eventu bez dobrej ochrony. No, na 30. piętrze już jesteśmy po wstępnych próbach. Muzyczka gra, nastrój się zaczyna robić. Zawsze, zawsze jest potrzebna opieka medyczna przy większej grupie ludzi. Zawsze jest potrzebna ochrona. Mimo tego, że pracujemy zawsze z bardzo kulturalnymi klientami, praktycznie żadne incydenty się nie zdarzają, ale wiecie, strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak? To jest zawsze parę złotych, natomiast to są dobrze wydane pieniądze. Jeśli jest to dobra, fachowa ochrona, to bez dyskusji po prostu nie wahamy się. Zamawiamy, obstawiamy z zapasem. Jedna osoba, dwie osoby. Ciągle w każdym filmie zawsze mówię. Zapas czasowy, zapas ludzki, zapas w energii, zapas w jedzeniu. Nie oszczędzicie na tym. Tak? Nie oszczędzicie na tym. To jest tylko ochrona i jeszcze tam jest N osób. Na tym się po prostu nie oszczędzi. Bo to się zemści. Położycie jeden event i nie macie 30 następnych. Czy warto było oszczędzać na 4, 5, 10 osobach? Wierzcie mi, nie. Pełen sukces.
Pełen sukces, dokładnie, to był świetny event.
A przy okazji już przygotowujemy pod event dla Kompensy, z którego pewnie też zobaczycie jakiś film. Przygotowujemy już plany. Na sali już jest jasno. Ludzie się dalej bawią. Więc chyba się udało. No, także tyle z naszej strony. Święta, święta i po świętach. <laughs> No cóż, kochani. Temat zamknięty. Tu zaczęliśmy, tu skończyliśmy. Ciao. A to już taki bonus na koniec. <laughs> To nasz kolega, który się po prostu odezwał do nas.
Siemanko.
No i co? Przyjechał na event, powalczyliśmy.
Pewnie się czegoś tam nauczył. Cały zdrowy wyjeżdża, odwozimy go na dworzec. Notabene okazało się, że to moje rodowite strony: Elbląg, Dobre Miasto, Orneta, Olsztyn, Warmia i okolice. Więc tym bardziej było mi miło go gościć w Warszawie.
Mi również było miło, bardzo.
<laughs> A że lubię spontany, jak i cała nasza ekipa, bo w końcu produkujemy eventy, tak? A ludzie, którzy produkują eventy, powinni być elastyczni, otwarci, uśmiechnięci, z energią i trochę zwariowani. I tego nie gubcie, tego wam życzę. A nasze losy pewnie gdzieś się jeszcze czegoś skrzyżują.
Myślę, że na pewno.
<laughs> Totalny spontan. Wysłał zapytanie, czy może wpaść. Przyjechał. No, 800 kilometrów. Ale mam nadzieję, że było warto.
No, myślę, że jeżeli miałbym zrobić to po raz drugi, zrobiłbym to i po raz trzeci. Pozdrawiam całą Warszawę, cały Top Event i cały Elbląg.
<laughs> Trzymajcie się, kochani.
Siema.
Miło było, hej! I tym optymistycznym akcentem
Co, kończymy.
kończymy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, miło było Cię poznać.
Pozdro.
Do zobaczenia na kolejnych eventach.
Tak jest.
Ciao. Siemka, szerokiej drogi. Hej. Totalny spontan, moi drodzy. Totalny. <laughs> Totalny spontan, po prostu gość się odezwał do nas. Przekazałem kontakt do działu marketingu. Tam się dalej z kimś skontaktował. No i pojawił się na evencie. Zaskoczyło mnie to. Natomiast ja bardzo lubię ludzi z pasją. Sam myślę, że w jakimś drobnym stopniu nią emanuję. I sam dokładnie w ten sposób zdobywałem wiedzę. Po prostu ryzykowałem. Dziś się dowiedziałem, że gość wysłał podobne zapytanie do 20 firm eventowych. Też wokół siebie. Gdańsk, Tczew, gdzieś tam te okolice, Elbląg, Olsztyn. I byliśmy jedyną firmą, która po prostu sama oddzwoniła, powiedziała, że nie ma sprawy, przyjeżdżaj na ten event. Oczywiście treść maila była taka, że absolutnie nie chcę żadnej złotówki, bardzo chętnie pomogę, bylem tylko zdobył jakąś wiedzę. Super, uwielbiam takich ludzi. Sam dokładnie, to są moje słowa sprzed 20 lat. Szanuję takich ludzi, dlatego dzisiejsza praca tego młodego człowieka została nagrodzona. Nie tylko tą wycieczką, którą sobie sam zafundował, ale znaleźliśmy dla niego jakieś tam, jak to się mówi, grosiki. Też było miło zobaczyć jego minę, ale on naprawdę dzisiaj pomagał. On się dzisiaj naprawdę angażował. Nie sposób na jednym evencie wszystkiego opanować. Ale uporem Chęcią do zdobywania wiedzy można znaleźć ludzi, którzy tą wiedzą się chętnie podzielą. Dziś, chociaż nawet o tym nie wie, poznał grupę ludzi, wśród których są, byli dyrektorzy dużych centrów handlowych, którzy ze mną pracują, ludzie, którzy produkowali w Polsce koncerty Celine Dion, Toto, zjazd NATO, obsługiwali strefy kibica z ramienia UEFA i tak dalej, i tak dalej. To są mądrzy ludzie, ludzie, którzy osiągnęli jakieś małe sukcesy w życiu, a na pewno mają dużą wiedzę i co wspanialsze, chętnie się tą wiedzą dzielą. I dzisiaj widziałem, jak gość po prostu chłonął to wszystko. Okej, po jednym evencie nie będzie mistrzem świata, ale jego percepcja i postrzeganie tematów eventowych i tego, jak to wygląda od zaplecza, na pewno się przesunęła w prawo. Jak mnie słuchasz, to wiesz, o czym mówię. I chyba się widzimy 25 stycznia w Łodzi na dużej gali Kompensy. Do zobaczenia.